Siemanko, ja jestem Prezencik. Witam was w kolejnym filmie na kanale w Fortnite. I dzisiaj zrobimy sobie bardzo ciekawy challenge. A challenge to jest taki, że po pierwsze zagramy w Blitz Royale w oddziałach, a po drugie challenge to wygrać z jedną bronią. Zapraszam. <gasps> Gdzie naprawdę ciekawie. E, odkąd nagrywałem, to mi się zaczął w ogóle komputer psuć. W sensie włączył mi się aplikacja Fortnite Crasher. Jest takie coś, że jak się ci się Fortnite crashuje, to ci wyłącza się a, Fortnite Crasher. No i właśnie mi, mi ten Fortnite Crasher dzisiaj się naprawdę pokazał fajnie. Więc bardzo ciekawe. Tutaj mamy Daniel Phantom. Jeszcze coś już. Ale szczerze... Ej, ale tego chyba nie było dawno. Czy to jest nowe coś? Nie, ja, ja się nie znam. Jest zestaw Ariana Grande. <laughs> Zdaję, ja tak czasami zakładam koszulkę dosłownie. Idziemy dalej. Co tu mamy? A no klasycznie, dobra. Kurde. To jest... Dobra. Big Idiot. Szczerze, to ja jestem ten Big Idiot dosłownie. Bo to e, ja, ja szczerze... Ach, ja po prostu staram się ro- nagrywać dobre filmy, ale nic mi nie wychodzi. Dziwne, po co ja to gadam? No, po prostu słabo mi idzie, więc staram się nagrywać jakieś fajne rzeczy. Blitz Royale, jak się nie mylę, to jest takie coś, że ci się losuje broń. Ja. Sorry, ja jestem zupełnie nieogarnięty. Czekaj, wait. Bus bojowy. Zniszczyłeś bus bojowy! Jak my teraz polecimy? Gadaj, gadaj mi tu. Jak my polecimy teraz? Wyjść z czatu. Dobra, wyjdź do... Jezu, ale, ale to lata. Pistolet maszy... Dobra. Spoko, dostajemy pistolet maszynowy nawał. Dobra, to jest mój ekwipunek, który muszę dzisiaj wygrać. Zapraszam. I trzeba będzie tutaj chyba... I dzisiaj w ogóle nie mogę otwierać skrzynek. W sensie mogę mieć tylko jedną broń palną. Czyli na przykład jak spotkam takie coś, to ja po prostu tego nie biorę, bo nie mogę. To jest, w tym jest problem. Tylko jakiś tam granat, czyli na przykład tę elektryczną epicką, to mogę wziąć. Chociaż w sumie lepiej nie. Trochę, to by było troszkę Czekaj. Czekaj, ja to porobię tak. To porobię tak. Klasycznie. Super. Z... Prędzej czy później mi się włączy zapewne ten crasher. Ja tak czuję. Że mi się coś skraszuje i będzie. Bańka słona. Ja szukam ammo ogólnie, bo ammo będzie... Nie! Nie! Mityczne! Nie, no nie wierzę. To jest, to jest chore. No po prostu nie wierzę. To Blitz Royale mi się wyświetlił takie coś. Mityczne ze zwykłej skrzynki. Szansa chyba raz na milion, <laughs> że takie coś się dzieje. Nie, no teraz sobie z tego leję po prostu. Żeby nie było hejtu, że, że to, że, że to, że to jest, że wy piszecie ile to procent. Ja tylko to robię w stylach humorystycznych. Jeszcze sobie chyba beczki obfitości. Weźmiemy sobie soczek. Czuję, że Blitz Royale możemy wygrać tutaj teraz. Nie wiem, czy zrobimy ten jeden challenge, czy kilka, ale postaram się może zrobić kilka na jednym odcinku. Będzie, będzie... Ja, jaki ja jestem głupi z tym impulsami. Nie no, ja i moja logika w impulsach dosłownie. Moje impulsy się równają dosłownie... Moje impulsy stan umysłu. Mój aim... Serio, mój aim to jest dosłownie coś... Mój aim to coś, z czego można się pośmiać dosłownie, bo to... Czy ja serio... Dobra. Dostałem ten pistolet maszynowy nawał. Ja dobrze wiem. Muszę go wywalić z... Bo nie mogę go użyć. Więc kto chce, niech ma. Nic. Ktoś ma... Tommy Gun. Tommy Gun tu ma. Typ ma Tommy Guna. Dobra, ej, ucieka typ. Ucieka! Typ ucieka! Dobra, jadę na koniu morskim. Wsiadamy, wkładamy i napierniczamy. Gdzie jesteś? O! No chyba ty tak nas... Okej. Okej, super. No, dobra. Super. E, nie mogę się doczekać. Będziemy robić opening e, Epic Games Crasher. Naprawdę. No, typ naprawdę to jest, to jest coś pięknego. E, te, te rozwalanie mojego komputera to jest coś warte uwagi. E, jeśli dzisiaj nie uda całego filmu zrobić, to przepraszam, bo to wina mojego komputera. Nikt mi nie uwierzy, co nie? Chyba zły tryb. O nie.
Nie, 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 nie. Nie. Proszę nie. Super. Dobra, teraz mój team niech wygra tą rundkę. To serio, to będzie wtedy pięknie. Ten Spider-Man? Ten Spider-Man mi się wydaje, że on ma coś, jakieś cheaty czy coś w tym deseń, bo, bo to jest takie trochę dziwne, że, on, że ja nie umiem go rozwalić. W sensie, ja strzelałem w niego, że albo mi się ta gra naprawdę tak mocno crashowała, albo to po prostu jakiś taki nieogarnięty nubek jak ja, co umie zabić, ale nie zawsze. Dobra, to niech moja drużyna to wygra. Please, please, please. Ja chcę, żeby moja drużyna wygrała. Jeden typek sobie jeszcze tam gdzieś siedzi. Serio, kto... Serio. Trzeba było go straszyć poborcą podatkowym. Teraz ucieka. No nie, oczywiście. Klasycznie rzuca takie... Ty kupo! Ty rzucasz mityczną złotą rybką w niego. Jest, dobrze. Jest, pierwszy challenge udany. To naprawdę piękne. Piękny temat do nagrywania. Um, drugi to, jak mówiłem, klasycznie wygrać rundkę, ale trochę inaczej. Stranger... Coś czuję, że będzie coś ze Stranger Things. Chociaż samo pisało ze Stranger Things, więc... Normalnie wygrać rundkę dzisiaj to będzie taki challenge rozgrzewka. Będzie rozgrzewka bardziej. Biegusa się otworzył. Strzelby bliźniacze moty. Czemu taki broń nie wybiera na co dzień? Dobra, e, a, zostawię, dobra. Inna rzadkość niż przewidywałem. Trzeci, e, trzeci challenge będzie naprawdę mocny, więc oglądajcie do końca. Oczywiście teraz, w tym momencie, jak mnie oglądacie, to nie zapomnijcie, dobra, to już jest taka naprawdę taka autopromocja wręcz. Zostawcie suba, proszę. Kto nie subskrybuje, ten na Tuska głosuje, a nikt nie chce głosować na Tuska. Czy nie, dobra, nie będziemy poruszać tematów politycznych, okej? Ja nie chcę i nie będę. Serio, to są też ludzie na moim poziomie. Są ludzie na moim poziomie mocy grania. Ty chyba se jaja robisz, że cię nie zabiję. Ty chyba se jaja. <laughs> Typ, co, ten typ powalony, co przede mną ucieka. Chodź tu, chodź. Co, będę się tam tak bawił, tak? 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 Będę się tam bawił, tak, dokładnie. Będę się tam bawił, tak? Tak zrobię właśnie. Są nubki, są nubki wręcz. Są nubki! Ej, zaraz zginę i będzie, że nubek jestem niby. E, nie no, e, mam cztery ammo, więc bardzo ciekawie.
A masz? Jest! Dobrze! Dobrze, to było dobre! Jest, wygrałem normalnie z apteczką, dobra. Nie wiedziałem, że granat będzie kiedyś taki przydatny. Dobra, six seven życia, klasycznie. Żyjemy, weźmiemy apteczkę. Weźmiemy teksturkę. Kocham to. Krótka, krótka seria. Bierzemy. Chętnie przyjmę. Uuu. Dobra. Goodbye. Dobra. To jest, to jest moja logika. Jest, jest tutaj więcej osób, to ja od razu spadam, co nie? Bo tak się nie robi. Wyrzucamy. Jestem naprawdę genialny w tego Fortnite'a, no. Zamknąć kanał? No oczywiście, że zamknąć kanał, no bo co innego można robić. Dobra, mam jakieś egzotyki. I tam na razie nie losuję broni, ja nie chcę mieć testować na razie. E, portale ze Stranger Things. Dobra. Nie chcę w to włazić. Dla mnie to zły pomysł, ja tam nie włażę. Co? No tu normalnie, ej, to jest dosłownie jakiś... Powiaj się. Nie no, super. Znowu! Znowu ten crasher! Ten co znowu? Matkę żyć znowu zgubił. Dobra. E. Jak wygląda? Oj, oj, oj. Wyglądasz na jakiegoś spoconego typka. A jednak nie jest spocony, bo nie umie mnie trafić nawet. O! Dobra, ładujemy. Serio, mam, mam jakąś dziwną... Naprawdę ja mam dziwną... A ciekawe, co się stanie, jak wejdę w to. Aha, dobra. To jest klasyczny ten. Klasyczny ten... Ten. Klasyczna nasza gwiazdeczka. Tutaj występuje gwiazdeczka. To się rozwala. Tak, dobra, klasycznie. Jak klasyk. Chciałam cię? Siema. Dobra. Bardzo, bardzo. Bardzo typowe. Winek. Tak to się robi. Powiem. Tak. Dobra. Mamy tutaj. Niszczymy busa. No to nie wiem, stałe bronie. Ćwiczymy aima. Naprawdę, genialny aim. Ale obrywa.
Remus! Siema Remus, dobra. Dziękuję kierowcy. Czemu ja to kliknąłem? Teraz widać, że mam złotą koronkę. Żelazna... Wow. Dobra. Teraz musimy się jakoś poruszyć tak, żebym zdobył impulsy. Dobra, mam impulsy. Teraz bardziej mnie interesuje, żeby wylądować na jakimś dobrym miejscu. Okej, w burzy na razie chyba nie. Dobra, mogę się na razie poruszać, aż wyląduję na ziemi. Dobra, mam tu coś. Mam takie coś. Klasycznie. To chyba, to chyba będzie ciekawy challenge. Bo się poruszać jedynie impulsami. A i w sumie już nie mam impulsów. Kocham, kocham Fortnite'a. Teraz trzeba będzie po prostu... Nie widzisz tego, prawda? Nie widzisz. No tak, no tak, okej. Dobrze, tak, tak. No tak. Okej. Jakby... Spoczko. To się zastanawiam. Czy zbicie tego drzewa się nie opłaca? Nie, to jestem na widoku. No i co? I jajco. <laughs> Co jedynie mogę zrobić? Nie wiem. Granat? Czy on może mnie ten? Granat mnie może wysadzić. Nie, nie może mnie wysadzić. Na stówę nie może. Czekaj, czy on jest? No i co teraz? Muszę znaleźć jakąś dobrą miejscówkę teraz. Proszę nie no gadaj, że to już jest koniec. Chyba nie osłona. No nic nie da. Teraz sobie muszę jakąś broń. Gdybym miał jakąś egzotyczną tą broń. Survival. Okej. No i co teraz? No. Proszę podejdź tu gnoju. Jakiś. To jest jakaś strefa będzie iść. To jest właśnie najgorsze, co można zrobić w Blitz Royale, czyli gdy strefa idzie. Może. O kurde, Remu, chodź. No. Dobra. Nie udało się, ale spróbujemy jeszcze raz, bo to... Szczerze to by było trudne. Bo fizycznie to jest łatwo, ale psychicznie to gorzej. Ostatni moment, mogę się poruszać. Muszę pójść gdzieś, tak żeby nie było... Nie wiem, naprawdę opłacalny skinek, wiesz? Bo jak taki skinki masz duże, no to teraz słabo. Dobra, teraz chcę mieć proszę jakiegoś takiego mityka. Jakiegoś takiego mityka, który... E, Który potrafi zrobić... Dobra, pistolet maszynowy. Tak, dobra. Taki, owaki, nie wiem. Mam dwa impulsy jedynie. Czyli tu już jest gorzej w sprawie impulsów, nie? Dobra, musimy sobie tak lądować na jakimś dobrym miejscu. Żeby nie było za dużo, żeby nie było za mało. Dobra, plecaczek. O, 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 o. Teraz już się nie mogę poruszać. Jednak właśnie fajnie jest to, że ja się nie na ten. Szczerze muszę powiedzieć, że ten challenge z tym, z tymi tymi, myślałem od szamana, więc się, widziałem u niego te takie, yy, yy, był film Szaman Fen A I, widziałem ten jego film. Naprawdę mi się spodobał, więc dzięki Szaman Fen, oznaczę cię. Yy, dzisiaj jeszcze na końcu, jeśli mi się uda zrobić ten challenge, a nawet jeśli się nie uda, zrobię, zrobię dla ciebie takie coś, że ci wpiszę twój kod. Bo ja nie mam za bardzo kodów w sklepach, bo ja, sobie, bo ja nic nie kupuję w sklepie, więc bardzo ciekawie. Cicho, bo będzie cicho. Rozwalić stałe, bo inaczej to będzie niemożliwe tutaj jakoś zabić. Dobra, musimy go jakoś zwrócić mu uwagę. On zachowuje się jak jakiś, nie wiem. Zachowuje się jak jakiś pętaniec, bo zniszczyłem moją jedyną obronę. I nie jestem w strefie. Więc liczę na to, że to, jest, że to nie jest taka strefa, która będzie się poruszać. Tak, tak. Pytanie. Dobra, już jest czternaście osób. No i pięknie. Chciałbym, żeby on do mnie przyszedł. Chodź tu.
Nie. Ruszyłem się. Zarobiście. Tak to dam. Super. Wydoi to. Przetrwać jakoś. Bo inaczej będzie się średnio. Teraz nie ma full strefy. To jest plus. To ja nie wiem, jak ja teraz wygram. Pomidżam już to. Fajnie! Tylko po co? Nie, nie, nie wygram tego. Dobra. Nie udało się. Drugi. Tu już Bartek jest. I teraz pokażę coś. Szaman F N. No. I no i to tyle. Co powiedzieć? Dzięki za oglądanie. Zostawcie suba, lajka. Do widzenia.